Fundacja Audiodeskrypcja jest organizacją pozarządową, która stawia sobie za cel udostępnienie kultury i sztuki osobom niewidomym i słabowidzącym. Swoimi działaniami obejmuje teren całej Polski. Fundację Audiodeskrypcja tworzą osoby niewidome oraz zaprzyjaźnione z nimi osoby pełnosprawne, dostrzegające potrzebę pełnego uczestnictwa osób z niepełnosprawnością w życiu społecznym. Fundacja stara się również zmienić nasze miasto i nawiązuje współpracę z białostockimi instytucjami kultury. Nie zawsze jednak jest to zadanie łatwe.
Jest jeszcze dosyć małe przekonanie o tym, iż osoba niewidoma może odbierać sztukę i treści wizualne. Jest też takie przekonanie, że jeśli nie ma takiego dużego zainteresowania, no to też się nie opłaca, bo często się nie zwraca uwagi na to, że otwarcie drzwi dla jednej osoby niewidomej to jest również coś wartościowego i bardzo potrzebnego. Liczy się często, patrzy się na sztukę ilościowo, a nie jakościowo.
Jednym z ostatnich przedsięwzięć fundacji były zrealizowane wspólnie z Galerią Arsenał warsztaty audiodeskrypcji dla osób zajmujących się sztuką współczesną. Uczestniczyli w nich przedstawiciele różnych instytucji kulturalnych z wielu miast Polski. Audiodeskrypcja jest dla osób niewidomych ogromną szansą na aktywne obcowanie z kulturą.
Chcieliśmy sobie y, znaleźć taką drogę, która nam umożliwi dostęp do kultury i sztuki. Właśnie znaleźliśmy też inne osoby, które są, potrzebują tego. Y, Widzą w tym szansę na to, by wreszcie treści wizualne, do których nie miały zupełnie dostępu, chociażby właśnie na wystawach sztuki współczesnej, czy też na innego rodzaju y, widowiskach, spektaklach, seansach w kinach, te treści były często niedostępne. Właśnie poprzez audiodeskrypcję okazało się, że jest to możliwe, to osoby zaczęły chodzić do kin, do teatrów, a także do muzeów, jak się okazało na przykładzie właśnie Galerii Arsenał.
Fundacja realizuje wiele innych ciekawych projektów, które mają umożliwić osobom niewidzącym korzystanie z oferty kulturalnej galerii i muzeów. Działania te prowadzone są w różnych częściach naszego kraju.
Ostatnio przygotowaliśmy audiodeskrypcję do Panoramy Racławickiej z pomocą historyka sztuki Marty Golik-Gryglas z Krakowa. Ta audiodeskrypcja to jest największa obecnie audiodeskrypcja dzieła sztuki, bo jest to panorama racławicka znajdująca się w Muzeum Narodowym we Wrocławiu. I dzięki właśnie audiodeskrypcji to dzieło stanie się dostępne też zwiedzającym, którzy są niewidomi.
Więcej informacji o działalności Fundacji Audiodeskrypcja można znaleźć na stronie internetowej.